Kompensacje przyrodnicze instrumentem zrównoważonego rozwoju Polski. Trzy lata niewykorzystanych szans. To temat konferencji, która odbyła się piątego marca w auli Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
Dzisiaj jest podsumowanie trzech lat podyplomowych studiów Polityka ochrony środowiska, kompensacje przyrodnicze. Te studia zostały zorganizowane w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu z pomocą finansową Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na bazie pewnych myśli, które zostały stworzone w poprzednim rządzie Prawa i Sprawiedliwości.
Konferencja, jak każda taka inicjatywa, miała na celu ożywienie zainteresowań problematyką ochrony przyrody, ochrony środowiska i wpływu na świadomość obywateli.
Żywo jesteśmy zainteresowani tematyką, która tu jest poruszana. Między innymi również trzeba przyznać, że pan profesor Szyszko w zasadzie w swoim wystąpieniu zawarł wszystko. Problem lasów, pochłaniania dwutlenku węgla, zrównoważonego korzystania z zasobów przyrodniczych.
Są potrzebni specjaliści, którzy potrafią budować infrastrukturę, infrastrukturę techniczną, szczególnie drogową, i równocześnie tak ją budować, aby nie popełniać błędów, aby nie niknęły gatunki i równocześnie, aby ta infrastruktura tworzyła miejsca pracy.
Lasy państwowe nie są jednostką budżetową. Musimy działać na zasadzie samofinansowania się, jednocześnie zapewniając różnego rodzaju produkty i usługi dla społeczeństwa, jak drewno, jak turystyka, jak środowisko życia organizmów żywych, pomnażając te zasoby i chroniąc je.
Konferencja odbyła się dlatego, że szkole udało się zorganizować prekursorskie studia dotyczące kompensacji przyrodniczej i w, w konferencji uczestniczyli przede wszystkim absolwenci tych studiów podyplomowych, ale także uczestniczyli leśnicy i wszyscy tym zainteresowani.
W sobotę piątego marca licznie zgromadzeni w auli Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej profesorowie, wykładowcy, studenci i goście wysłuchali pierwszego wykładu wybitnego medioznawcy z Uniwersytetu w Toronto, profesora Erika McLuhana.
Profesor Eric McLuhan, który przyjął zaproszenie do poprowadzenia cyklu wykładów jako visiting profesor w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, po raz pierwszy zaszczycił nas swoją obecnością w roku dwa tysiące dziewiątym, kiedy środowisko akademickie naszej uczelni organizowało prestiżową konferencję międzynarodową Media katolickie, szanse i zagrożenia. I zaprosiliśmy wtedy pana profesora razem z grupą dwunastu naukowców,
Wielki renesans szesnastego wieku nazwany jest bardzo dobrze, nie tylko ze względu na to, że był największym i najbardziej powszechnym renesansem w doświadczeniu człowieka, ale również ponieważ pokrył też cały zachodni świat.
pośród znakomitych medioznawców, ale także twórców mediów z całego świata, to właśnie profesor Eric McLuhan jest najwybitniejszym przedstawicielem i najlepszym znawcą mediów dzisiaj w świecie.
We imagine the media are neutral, and everything depends on what you, what the content is.
Wydaje nam się, że media są neutralne, a wszystko zależy od treści, jakie przekazują.
It's the other way around. The media are not neutral.
Jest dokładnie przeciwnie, media nie są neutralne.
The world without electric technologies is a very different place.
Świat bez technologii byłby zupełnie innym światem.
The people who live there are very different.
Ludzie także byliby inni.
When you start to look at the larger patterns, it's pretty obvious that media change the people who use them.
Dlatego kiedy spojrzy się szerzej, można zauważyć, że media zmieniają ludzi, którzy się nimi posługują.
It's easy to put in a phrase.
Łatwo to ująć w jedno zdanie.
Every new medium means a new culture.
Każde nowe medium oznacza nową kulturę. Kultura internetu jest inną kulturą niż kultura telewizji.
So internet culture is different from T V culture.
To zupełnie inny świat.
It's a different world.